Witam wszystkich z powrotem na moim kanale. Dzisiaj mam bardzo ciekawe rzeczy moim zdaniem, ponieważ może ktoś pamiętał, ze dwa albo trzy filmy temu otwierałem mój plecak z rzeczami na wypadek trzęsienia ziemi i tam było też jedzenie. Mnie bardzo ciekawiło, jak takie jedzenie smakuje i czy w ogóle przeżyłbym taką katastrofę dzięki temu jedzeniu, czy jednak bym umarł z głodu, bo jest tak niedobre. Poszedłem do sklepu i kupiłem sobie parę takich rzeczy na wypadek właśnie trzęsienia ziemi, które można składować bardzo długo, i kupiłem trzy rzeczy, które dzisiaj będziemy sobie razem tutaj próbowali i zobaczymy, czy chociaż pod kulinarnym względem da się jakoś przeżyć tą katastrofę. Kupiłem trzy rzeczy. Pierwszą z nich jest chleb o smaku jagód. Po prostu chleb w puszce, otwiera się puszkę i je się. Co jest bardzo ciekawe tutaj w tym, to jest to, że co jest bardzo ciekawe w tym chlebie, jest to, że jest bardzo lekki. Prawie nic nie waży. A przy tym ma mega dużo kalorii, bo 100 gram takiego chleba ma 324 kalorie, więc no moim zdaniem to jest bardzo, bardzo dużo. Co ma też w ogóle sens właśnie w przypadku takiego jedzenia, bo wydaje mi się, że trzeba jak najwięcej przeżyć na jak najmniejszej ilości jedzenia, a mimo wszystko no jedna taka rzecz potrafi, podejrzewam już, nie wiem, na rano chociażby zaspokoić wszystkie potrzeby człowieka. Drugą rzeczą, jaką mam, to jest gyudon, takiego opakowania. Gyudon to jest ogólnie jedna z takich najbardziej podstawowych potraw japońskich. Bardzo łatwo ją zrobić. To jest potrzeba tylko trochę mięsa pokrojonego w takie cieniutkie bardzo plasterki, a do tego trochę shoyu, mirin, sake i cebulę i to jest praktycznie wszystko, wszystko się później razem tam gotuje. No ale też jest ogólnie bardzo dobre. <laughs> Ja bardzo, bardzo lubię taki gyudon i ten jest bardzo ciekawy, ponieważ jak tutaj teraz widzicie może, ten gyudon się odgrzewa bez ingerencji kompletnie ognia. Tutaj mamy po prostu jakieś takie chemikalia, które ze sobą reagują i podgrzewają ten cały gyudon. I po 30 minutach powinien być już dobry do spożycia. Więc jestem w ogóle ciekaw, jak to zadziała i jak to będzie wyglądało. No a trzecią rzeczą, którą dzisiaj mamy, to jest po prostu sernik z puszki. Sernik, który też ma mega dużo kalorii, 500 kalorii. Wygląda tak. Cóż, no, sernik, zobaczymy, jak smakuje. Ja bardzo lubię serniki, więc jestem <laughs> bardzo, bardzo ciekaw. Dlatego już bez obijania w bawełnę przejdźmy najlepiej od razu do próbowania tych rzeczy. Okej, zacznijmy od gyudonu, ponieważ będzie to trochę trwało.
Więc najlepiej jak już po prostu zaczniemy i pewnie na koniec spróbujemy tego. Czyli tak, to jest wszystko, co się znajduje w tym opakowaniu z gyudonem. Co mnie bardzo zaskoczyło, jest to, że dali do tego shibori, czyli taka to jest mokra serwetka, którą się ogólnie zawsze dostaje w japońskich restauracjach do jedzenia, żeby trochę sobie, nie wiem, obmyć ręce, czy nie wiem po co, <laughs> ale śmiesznie, że dali to do tego w gratisie. Tu mamy ten gyudon, czyli sos do gyudonu. Te dwie rzeczy są do właśnie tej reakcji chemicznej, która to wszystko ogrzeje. Tu mamy ryż i tu jest taka ładna, mała, słodka łyżeczka. Czyli wszystko teraz włożę do tej małej torebki. Najpierw muszę włożyć to, później wkładam te dwie rzeczy, czyli beef bowl i ryż. A na koniec dolewam do tego wszystkiego to i powinno się po tym zacząć wszystko gotować. Tutaj zaczyna się gotować, ta woda stała się mega gorąca, dym z tego leci. <laughs> Mam tylko nadzieję, że to zaraz nie eksploduje na moją twarz. Okej, musiałem to teraz wynieść do drugiego pokoju, ponieważ zaczęło być strasznie głośne, takie było. I wydaje mi się, że to by bardzo przeszkadzało na filmie, więc wyniosłem to do drugiego pokoju, a my sobie spróbujemy teraz chleb. Ten chleb nie wygląda jak chleb, bardziej jak drożdżówka. Bardzo pachnie jagodami, ale tak w dotyku nie jest przyjemny. W dotyku jest jak taki właśnie chleb, który, nie wiem, przez bardzo długi czas był w bardzo wilgotnym miejscu. Jest taki, nie wiem jak to nazwać. No zobaczymy, jak to smakuje. W środku nie widać zbytnio tych jagód, wygląda to bardzo, bardzo biało. Ma takie jakieś niebiesko-fioletowe plamy, ale w życiu bym nie powiedział, że to są jagody. Itadakimasu.
Całkiem dobre, ale też nie za dobre. Ten chleb jest bardzo, bardzo suchy. Na zewnątrz jest bardzo taki, bardzo wilgotny, ale w środku jest strasznie suchy. Czuć bardzo smak jagód, ale jako że nie widać żadnego dżemu ani nic takiego, wydawało mi się, że to w ogóle będzie z dżemem. Jako że nie ma dżemu w środku, są tylko jakieś pojedyncze niebieskie plamy. Wydaje mi się, że to jest po prostu jakiś sztuczny smak jagód, który został do tego wstrzyknięty. Jakbym miał to oceniać, dałbym może jakieś 5 na 10, ponieważ jest to zjadliwe, ale może nie będzie to drożdżówka, która stanie się moją ulubioną drożdżówką. Ale podczas katastrofy na pewno coś takiego fajnie zjeść. Przejdę od razu do sernika. W sumie planowałem to zjeść na koniec, ale gyudon jeszcze będzie potrwa jakieś 15 minut, zanim się zrobi. Więc spróbujmy tego. Nie pachnie dobrze. Pachnie jak taki śmierdzący żółty ser. Będę to jadł łyżeczką, ponieważ nie wiem, jak to inaczej <laughs> wyciągnąć z tej puszki. Tak to wygląda. Nie wiem, czy coś widać. Dziwny. Bardzo dziwny. Nie smakuje źle, ale smakuje całkiem dobrze nawet. Problemem tu jest konsystencja. Z jednej strony jest bardzo suchy, szczególnie jak na sernik. Znaczy serniki są mokre moim zdaniem. A do tego smakuje trochę, jakbym jadł plasteliny. No może nie smakuje, ale po prostu taka konsystencja tego jest jak plasteliny. A smak jest dobry. Smakuje jak takiej średnio dobrej klasy sernik. Więc jestem pod wielkim wrażeniem tego, jak to smakuje. Jakbym miał temu dać jakąś ocenę, wydaje mi się, że dałbym 7 na 10, ponieważ smakuje ok. Jedyne, co odpycha, no to ta konsystencja, która nie do końca jest fajna. Ok, jeszcze muszę trochę zaczekać, zanim ugotuje się gyudon, więc sprzątnę tu za chwilę i zaraz do Was wrócę. Jestem z powrotem, tutaj jest mój gyudon, włożyłem go do takiego rondelka, ponieważ to było mega, mega gorące. Bałem się, że ta woda gdzieś tam wyleci. Ale cała woda wyparowała, wszystko jest teraz już gotowe, więc sobie próbujemy. Kurde, boję się tego trochę.
Pachnieć pachnie ok. Trochę pachnie jak taki, nie wiem, gulasz z puszki, który się zagotował. Ech. Ech. Fu, brzydko to wygląda. Niby dali do tego łyżkę, ale ja wezmę chyba jednak pałeczki. Dobra. Mamy teraz gyudon. Smakuje całkiem dobrze. Nawet bardzo dobrze bym powiedział. Spodziewałbym się czegoś dużo gorszego z takiej paczki. Ryż z sosem też mega okej.
Czyli tutaj jeszcze raz na zbliżeniu. Z jednej strony mamy mięso. To mięso smakuje naprawdę ok. Spodziewałem się czegoś dużo gorszego. Nie smakuje jak świeże mięso. Jest to jakieś suszone mięso chyba. Coś a la beef jerky. Ale smakuje bardzo dobrze w tym.
A ryż, no jak ryż. Jedyne co, no to strasznie, nie wiem, czy tutaj widać, strasznie nieapetycznie wyglądał ten sos na początku. Wyglądał trochę jak taka <laughs> sraka, że tak to nazwę. Ale okazał się bardzo dobry. Do tego mam chyba, wydaje mi się, że to są jakiś makaron z koniaku, ponieważ cebula jest tutaj, a cebula jest normalnie, regularnie w gyudonach. Makaron jest opcjonalny. I co? No, muszę przyznać, że smakuje naprawdę okej. <clears throat> Smakuje trochę jak taki beef bowl, jak taki gyudon z Matsui. Matsuya to jest taka nasza sieć, taki japoński, ja to zawsze nazywam japońskim McDonaldem. To jest sieć, w której można właśnie zjeść takie tradycyjne japońskie potrawy na bardzo szybko i bardzo tanio. I bardzo podobnie to smakuje do tego. Ogólnie ta potrawa jest dosyć słodka, to jest ze względu na to, że Japończycy zawsze dodają do wszystkiego cukier. Tony cukru. Ja osobiście, jak robię to w domu, nie daję aż tak dużo cukru, wolę to jednak jak ma taki bardziej, nie wiem, słonawo, mięsisty smak niż słodki. Ale to jest po prostu każdy może sobie tam według własnych upodobań to dostosować. Ale jak tak miałbym wszystko znowu podsumować i dać temu jakąś ocenę, to dałbym 9 na 10. Naprawdę Z taką potrawą mogę iść w następną katastrofę. Naprawdę spodziewałem się czegoś dużo, dużo gorszego. Szczerze mówiąc, jestem bardzo zaskoczony, jak bardzo dobrze smakowały te rzeczy. No wiadomo, że może na co dzień bym ich nie chciał jeść, nie spożywał, szczególnie tych dwóch pierwszych rzeczy, które mi nie do końca smakowały w tej sytuacji, w której teraz jestem. Ale wydaje mi się, że w sytuacji, w której po prostu nie ma nic innego do jedzenia, to to jest naprawdę wielki, wielki luksus, żeby coś takiego spróbować. Tutaj naprawdę zależy bardzo od sytuacji, wydaje mi się. Naprawdę chapeau bas, Japończycy za to, że stworzyliście naprawdę dobre jedzenie na katastrofy, które umili ludziom, mam nadzieję. W sumie mam nadzieję, że nie umili, mam nadzieję, że do tej katastrofy nigdy nie dojdzie w takim wymiarze, w jakim się przygotowujemy, ale jakby do niej doszło, to naprawdę można godnie przeżyć 3-4 dni na tym jedzeniu. Tym też będę się z wami żegnał. Dziękuję bardzo za oglądanie filmu. Mam nadzieję, że się podobał. Jak się podobał, to zapraszam do zostawiania komentarza, lajku oraz subskrypcji. To mi jeszcze tylko 7 subskrypcji do 200, więc onegaishimasu. Subscribe do onegaishimasu. I co? To by było wszystko. Dzięki wielkie. Do zobaczenia do następnego filmu. Dziane.